Dzień dobry Państwu, nazywam się Marlena Sakowska-Baryła, jestem radcą prawnym i partnerem Sakowska-Baryła Czaplińska Kancelarii Radców Prawnych. Od wielu odcinków staram się zgłębiać wraz z Państwem kwestie związane z powierzeniem przetwarzania danych. I to kolejna odsłona owego powierzenia. Tak naprawdę z powierzeniami przetwarzania danych osobowych w naszej praktyce mamy do czynienia bardzo często, dlatego że wspieramy zarówno administratorów, jak i podmioty przetwarzające w tych relacjach, zwłaszcza w momencie, kiedy trzeba konstruować umowy powierzenia albo tak zwane inne instrumenty prawne. Ale dzisiaj przewrotnie chcę powiedzieć o takiej relacji, gdzie właściwie nie mamy do czynienia z powierzeniem przetwarzania danych, natomiast wielokrotnie administratorzy starają się za wszelką cenę wpleść takie postanowienia w tę relację, które właściwie charakterystyczne są dla powierzenia przetwarzania danych, a wielokrotnie nic dobrego z tego nie płynie. Proszę Państwa, czasami jest tak, że zawieramy umowę albo będziemy wchodzić w taką relację z innym podmiotem, kiedy niezbędne będzie udostępnianie danych, kiedy nie mamy do czynienia z powierzeniem przetwarzania danych, a wyłącznie z relacją, której przedmiotem jest udostępnienie określonych danych osobowych. I teraz rzecz, która jest niepokojąca, jest następująca. Tak zrymowało się przy okazji, a mianowicie bywa, że administratorzy starają się na podmiot, który jest odbiorcą, nałożyć takie obowiązki, które charakterystyczne są dla podmiotu przetwarzającego. Ja myślę, że to jest bardzo prosty zabieg po stronie tych administratorów. Po prostu biorą oni swój wzór umowy powierzenia przetwarzania danych, wszak wielu administratorów taki własny wzór umowy posiada, no i starają się tę umowę powierzenia przekształcić coś w rodzaju umowy udostępnienia, pomimo tego, że tak naprawdę dana relacja w ogóle nawet i takiej umowy nie wymaga. I dochodzi do takich momentów, kiedy podmiot przetwarzający, kiedy taką, właściwie nie podmiot przetwarzający, kiedy ten podmiot będący odbiorcą, kiedy taką umowę czyta, czuje się zupełnie jak podmiot przetwarzający, chociaż tym podmiotem przetwarzającym w ogóle nie jest, nie ma przestrzeni na to, ażeby można było wyprowadzać się z relacji istniejącej pomiędzy dwoma, być może za chwilę kontrahentami, takiej relacji, która jest charakterystyczna dla powierzenia przetwarzania danych. Problem największy pojawia się jednak wtedy, kiedy takie wadliwe powierzenie, niepowierzenie, umowa udostępnienia, ale właściwie tak naprawdę nie wiadomo, co to jest, kiedy właśnie taka konstrukcja jest wykorzystywana w sektorze publicznym, kiedy to tego typu postanowienia są konstruowane i stanowią element procedury przetargowej, kiedy właściwie niewiele taki podmiot w tym momencie może zrobić, tylko właściwie będąc chętnym, żeby wejść w relację z podmiotem sektora publicznego, albo przyjąć taki kształt umowy, albo zdecydowanie w tym momencie zrezygnować. I tutaj zastanawiam się nad tym, co powoduje administratorami, którzy właśnie w taki sposób działają, którzy starają się na odbiorcę, czyli tak naprawdę w tym momencie, w tym kontekście na zupełnie osobnego administratora, który ma swoje obowiązki, który ma swoje obowiązki wynikające z RODO, które są obowiązkami niezależnymi od tego pierwotnego administratora udostępniającego, starają się przerzucić szereg rygorów, które właściwie tutaj w ogóle nie powinny mieć miejsca. Starają się na przykład przerzucić obowiązki z zakresu raportowania o różnych okolicznościach dotyczących przetwarzanych danych osobowych. Starają się przerzucić obowiązek związany z pomocą temu pierwotnemu administratorowi w kontekście zarówno zabezpieczeń, jak i w kontekście realizacji praw osób, których dane dotyczą. Starają się wymóc na tym podmiocie, z którym chcą wejść w relację, takie działanie czy współdziałanie, które będzie zmierzało do audytu dokonywanego przez tego pierwotnego administratora wobec administratora, który ma być odbiorcą danych, który właśnie w tę relację ma wejść. No i pytanie o podstawę prawną tego typu działania, a także o podstawę prakseologiczną. Po co tego typu umowy konstruować? Po co starać się tego typu umowy zawierać, skoro tak naprawdę, jeżeli popatrzymy sobie na stan faktyczny, na sytuację prawną, na cały ten obszar, który jest zbudowany wokół takiej relacji, to jest zupełnie zbędne i najprawdopodobniej ten pierwotny administrator, który dane osobowe udostępnia, w ogóle nie będzie miał potrzeby skorzystać z tego typu obowiązków, które po stronie tego drugiego podmiotu sobie zastrzegł. Ciekawa jestem Państwa zdania w tym zakresie. Ciekawa jestem tego, czy Państwo spotkali się z taką sytuacją. Ja w ostatnich tygodniach kilkukrotnie, dlatego też pomyślałam, że to jest dobry materiał, żeby podzielić się z Państwem moim doświadczeniem. Jeżeli Podobał się Państwu ten filmik. Jeżeli interesuje Państwa kwestia przetwarzania danych osobowych, powierzenia przetwarzania danych osobowych, będę niezwykle wdzięczna za komentarze i oczywiście za subskrybowanie mojego kanału, bo jest to dla mnie naprawdę nieskrywana radość w momencie, kiedy mogę dzielić się z Państwem wiedzą, a jednocześnie otrzymywać taką informację zwrotną. Także serdecznie Państwa pozdrawiam i życzę powodzenia w przetwarzaniu danych osobowych i tylko prawdziwych powierzeń, a nie takich udawanych.